Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party Going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Dobry? E, wykładka i nakładka Jaguar Grass.
O, siemaneczko, witam was serdecznie, moi drodzy, o poranku. Dzisiaj mamy już czwartek, czwarteczek. Y, jesteśmy, że tak powiem, w Austrii. Jak to, co niektórzy mówią, u kasztana. <laughs> No i co? Znajdujemy się przed, kurde, wczoraj żeśmy w środę do, dolecieli.
Wczoraj żeśmy e, dolecieli tutaj na miejsce standardowo, tu gdzie, tu gdzie są komputery, gdzie się można meldować. No i co? Za chwilę idziemy się zameldować, żeby pojechać jakieś pięć kilometrów dalej, żeby się zrzucić. Z, zrzucić się, załadować się, no i będziemy cisnęli pięćset kilometrów do Pepiczka, do straży, koło, w sumie straż nad Nisą, no to Liberec, jeden czort. Tam jutro się zrzucamy, ładujemy się i do domciu. Powiem wam, że ten tydzień jakoś tak mi, w, ten tydzień w tym nowym roku tak szybciutko przeleciał. Kurde, w poniedziałek, nie, niedawno co był, kurde, ja mam wrażenie, jakby wczoraj był poniedziałek. Masakra. No ale to nic. Dobra, idziemy, moi drodzy. Ogólnie no, zobaczyć, czy biuro jest otwarte. Bo, bo iż mianowicie we wtorek jak byłem tutaj, to o piątej dwadzieścia już biuro było otwarte. A jest właśnie piąta dwadzieścia. Więc idziemy, zobaczymy, czy jest komputer otwarty. Jeśli jest, no to elegancko, bo się z automatu zameldujemy. I pojedziemy szybciej, kurde, na zrzutkę, niż żeby czekać do... Tam jest chyba od piątej czterdzieści pięć. Moi drodzy, i zobaczcie to. Komputer otwarty. Moi drodzy, my żeśmy się zameldowali. Dostaliśmy es em es a, że, że jesteśmy zarejestrowani i mamy czekać na kolejne informacje. No i właśnie też nam przyszedł es em es, że mamy podejść do okienka takiego jak tutaj, trzydzieści jeden. Wzięła nam pani papiery. Wzięła nam pani papiery, ona właśnie, właśnie nas nas rejestruje w komputerze i przenosi nas na, na drugi magazyn, żeby ich tam poinformować, że ja za chwilę tam dojadę. Jak to zrobi, powinniśmy dostać kolejnego es em es a, że już możemy, że tak powiem, jechać. No, elegancio. O, no i elegancko, moi drodzy. Ja, kurde, właśnie ruszyłem, a my właśnie dostaliśmy es em es a, że możemy podążać już na, to, na ten magazyn X S C H. Właśnie wam, właśnie on wygląda tak, ten es em es, żeby nie było. A ja się zastanawiam, kuźwa, czy ten Polak, kuźwa, inaczej nie mógł stanąć, nie? O, kolejny, kuźwa, asior na wjeździe stanął. Masakra. Masakra, co oni tu odstawiają. Za szopki.
Po osiemdziesięciu metrach skręć w prawo.
O, nie mam weny, kurde.
Skręć w prawo.
Że tak powiem, szczerze wam. No a ty co, nie widzisz? Nie widzisz, że jadę, kurwa.
Masakra. No i dobra, moi drodzy. Jesteśmy podstawieni pod rampą. Klin pod koła podłożony, papiery zaniesione i właśnie nas rozładowują. Gdzieś tu są. I elegancko. Dobra, idziemy sobie, kurde, po zjeść jakieś śniadanie. W międzyczasie, w międzyczasie jakieś śniadanie zjemy, póki nas nie, nie zrzucą i nie załadują. Więc jakieś, myślę, z dwadzieścia minut to trochę może potrwać. No. No i dobra, moi drodzy. Puste pojemniki mamy załadowane. Żeby nie było, proszę bardzo. I elegancie, dobra, możemy zamykać drzwi i robić wypad. Dobra, robimy wypad. O, już się, kurde, wyrównał nam zestaw cały do jazdy, więc elegancio. Która jest godzina? dwadzieścia osiem, czyli powiedzmy, że dwadzieścia, czterdzieści, kurde, czterdzieści trzy minuty i jesteśmy elegancko załadowani. Tu mamy papiery, więc eleganciu. O, ale kurde, fajnie, cieplutko. Cieplutko jest, Webasto chodzi, niech sobie chodzi. No i dobra, no a my co? A my się, kurde, rozbieramy, przygotowujemy się do jazdy i zapierdzielamy. Gdzieś koło piętnastej powinniśmy być na naszej miejscówie i robić już pauzę do jutra. Więc elegancio, let's go. O i elegancio, moi drodzy, firaneczki zasłonięte. My żeśmy już stanęli, kurde, sobie na pauzunie, na parkingu, jak nigdy, kurde, na C P N-ie. Nawet, kurde, o dziwo były jakieś rajki e, wolne. No i na jutro mamy e, trzydzieści kilometrów do lotu na e, rozładuneczek. A my co? A my czekamy, jak się nam tutaj, kurczę, pauzunie zaliczą i zakończamy za chwilę tacho i jakieś, kurcze, papu i można iść spać. Hehe. No, tak to właśnie będzie wyglądało. Ale póki się tak skończy, zrobi, to trzeba jeszcze właśnie dwie minuty jest na łóżeczku, więc już możemy zakończać nierówną grę. Zakończ. Pepiczki. Zakończono. Okej, no i fajnie. Dobra, ja sobie zrobię lekcję. O, tutaj mam, kurde, maj, majne, kurde, zeszycik. Z tego roku oczywiście. <laughs> I dziewiątego, kurde, właśnie stycznia żeśmy dopiero wystartowali. No. Dobra, no nic, widzimy się później. No i elegancio, moi drodzy. Tacho mamy zakończone.
Lekcje mamy zrobione i idziemy zobaczyć, co mają ciekawego na stacji. Kurde, wchodzi za mną jakaś kurde napój jakiś gazowany, bo już powiem wam szczerze, że woda mi się przejadła do picia. Ale teraz zobaczymy, co mają tu ciekawego. Dobra, moi drodzy, oczekujemy za jedzeniem. Wziąłem sobie właśnie kolę, ciasteczka i jakieś grillowane kulecki. Nie wiem, co to jest. Pani się nie, przed chwilą mnie pytała, czy tu jem, czy ze sobą, ale już sobie wezmę ze sobą. To sobie spokojnie jakiegoś filmu obejrzę. Będę jadł i filma jakiegoś tam na laptopie obejrzymy. I tak to właśnie będzie wyglądało. No i właśnie sobie już pędzimy do auta. Dostaliśmy <laughs> grillowane kuleczki. Więc powiem wam szczerze, że nie wiem, co to jest. Tak na dobrą sprawę. No ale jak na czterdzieści koron bodajże, no to tak kurde smacznie wygląda. Zaraz będziemy testować. Będziemy wiedzieć. Ja pierdzielę. Tu takie rajki są, a problem kurde ze wszystkim. Dobra. Muszę to chwilowo postawić tutaj. Te moje kulecki. <laughs> Kurde. Gdzie mam klucze od auta? Ogólnie na szybko, za te, te ciasteczka kosztowały mnie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa korony. Wziąłem dwie paczki. Eee, kola mnie chyba bodajże kosztowała sześćdziesiąt koron. Papierosy nie wiem. A te grillowane kuleczki kosztowały gdzieś chyba z czterdzieści koron. Łącznie za to wszystko, za kolę, ee, to ciastka i fajki zapłaciłem dwieście dwadzieścia koron. Więc nie ma tragedii. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, jak to wygląda. To jakiś ziemniak zwykły. Tu mamy majonezik. I uwaga. Ta. Ziemniaczki to są grillowane, nazwane kuleczkami. A w smaku mają, moi drodzy, smak jakbym jadł, kurde, placki ziemniaczane. No, nie ma tragedii. Dobra, moi drodzy, że tak powiem, zgaszę lampę. Zostaw łapkę, drogi widzu, zasubskrybuj mój kanał. No i widzimy się jutro pewnie. Do zobaczenia.
Dobry, witam Was w dzisiejszym dniu, piątek, piąteczek, piątunio. <laughs> Trzeba się wziąć, kurde, do roboty. Palimy fafika i pewnie ten, ten właśnie dźwięk. Tyn, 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 tyn. He, masakra, moi drodzy. O, a my co? A my ogólnie mamy tak. dwadzieścia dziewięć kilometrów do zrzutki. dwadzieścia dziewięć kilometrów do zrzutki mamy i pauzy mamy zrobionej, proszę drodzy widzowie. I ja cię kręcę. czternaście godzin. Hehe. Jak tu żyć? Dobra. Jeszcze z dwie minuty sobie poczekamy. Czwarta pięćdziesiąt, równiutko sobie uruchomimy tacho. Zrobimy obchód. I zrobimy obchód, czy wszystko jest ok po nocce. No i trzeba będzie lecieć, się zrzucić, załadować i do domku. O, dobrze by było, jakbyśmy, kurde, tam byli, tak jak mi nawigacja pokazuje. Powiedzmy, że będziemy dwadzieścia po, żeby nas, kurczę, wzięli bez żadnych ale. Szybka zrzutka, szybki załadunek by był i w domu byśmy byli yy, i na parkingu, kurde, byśmy byli tam w Polsce, powiedzmy, że w pół do siódmej. To by była petarda, no ale czy tak się stanie? Zobaczymy. Masakra z tym dźwiękiem. Nareszcie, kurde, ten dźwięk ustąpił. A my możemy sobie na spokojnie, moi drodzy, uruchomić tacho. Yy, gdzie to było? Tutaj. Wpisz kierowca. Rozpoczęcie. Czechy. Wpis zachowany. Ok. czternaście godzin pięć minut pauzy. Ok. I dobra. Lecimy, zrobimy obchód i robimy wypad. Dobra, możemy iść. Buty o dziwo nie są mokre. Jak na tą pogodę. Dobra. Wszystko mamy w temacie. Dobra, nie zamykam. O, jednak jest prawy but mokry. Masakra. Masakra, moi drodzy. Dobra. Idziemy, rzucimy mu papierami. Zobaczymy, co za cieć jest. Mam nadzieję, że nas wezmą. Dobry. Wykładkę i nakładkę mam.
A co?
Pojemniki, puste pojemniki z, z Grasę Jaguar.
Takže číslo auta.
Tak, numer auta. Drodzy, połowa sukcesu. Będziemy właśnie wjeżdżać. E, właśnie będziemy wjeżdżali. Elegancio, jak nigdy. Pozwalają nam teraz wjeżdżać. A jest godzina piąta dwadzieścia osiem. No i elegancko. Dobra, no trzeba, kurczę, że tak powiem, chyba z partyzanta zro-, y, zrobić, żeby nikt nic nie widział, że mam, kurde, kamerę w, w rękach. No, my właśnie już jesteśmy przygotowani do rozładunku czternaście pustych pojemników, moi drodzy. E, I co w tych pojemnikach e, się ogólnie znajduje, jak się ładuje? Moi drodzy, w tych pojemnikach, nie powinienem mówić, ale zresztą ja mam na to wysrane, tak i tak. W tych pojemnikach znajdują się podsufitki, w środku są podsufitki do Jaguara. Tam są podsufitki do samochodów, do samochodu Jaguar, bo to wszystko wywozimy do fabryki Jaguara. I tu przywozimy tam do Grazu, przywozimy im puste, pełne pojemniki podsufitek. A tutaj przywozimy im na, do straży, do Liberca przywozimy im puste pojemniki, żeby mieli gdzie te, że tak powiem, podsufitki ładować. Tak to właśnie wygląda, moi drodzy. I co ciekawego? Czyli teraz wyobraźmy sobie, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć podsufitek tu bodajże wchodzi. I razy czternaście, kurde, tych takich boksów, gitar boksów, boksów. To pomnożyć razy sześć, to nam daje, ile my podsufitek mamy do im wywozimy. Więc mało oni tego robią. Widocznie może, możliwe, że i mało zapotrzebowania jest na to. No ale grunt, że się robota kręci w kółko. Teraz nam zrzucą te czternaście pustych i ile pełnych załadują, to nie wiem, będę wiedział dopiero, jak dostanę od nich papiery. To wtedy będę wiedział, ile dostanę. Na chwilę obecną byliśmy tu, no dwadzieścia minut czekamy. dwadzieścia minut yy, czekamy ogólnie. Moi drodzy, po trzydziestu minutach doczekaliśmy się rozładunku. Hip hip, hura, hip hip, hura. Właśnie ściągają nam puste pojemniki. Jedzie gdzieś tam w cholerę ustawiać, więc elegancko. Już cztery ściągnął. Zostało mu jeszcze dziesięć. <laughs> Masakra. No nic, czekamy, kiedy kurde zrzuci i, i nas sobie załaduje na spokojnie. Mm, masakra. No normalnie jak się wzięli za robotę, no to moment kurde nas zrzucili. A już mamy, moi drodzy, załadowane łącznie Cztery gitterboxy z podsufitkami, bo dwa są tu i dwa są z tyłu, więc nie wiem, ile będą ładowali, może jeszcze z dziesięć. Więc tego akurat nie wiem, dowiemy się, jak mnie skończą ładować. No ale grunt, że już jest połowa sukcesu, właśnie, że połowa sukcesu jest taka, że w końcu zaczęli nas ładować, więc elegancko. Fajnie, fajnie cieszyć się, więc szybki, kurde, załaduneczek niech je, będzie i do domciu, do domciu. Ho, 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 ho. No nic, czekamy za papierami, moi drodzy, bo go gdzieś kuźwa po prostu nam wcięło. I tyle. O, jedzie. Tak. Najważniejsze, moi drodzy, że my jedziemy już do domu. Jezus, jak ja się, kurde, normalnie cieszę. Ale i tak powiem wam szczerze, że ja jestem ogólnie pod... Kuźwa, fajki mi wypadły z pudełka, ja pierdzielę. Że wracając do mojej puenty, ja i tak jestem w szoku, że pozwolili mi wjechać na rozładunek po szóstej, nie? No ale dobra, grunt, że wjechaliśmy. Grunt, że pozwolili nam wjechać. No i fakt faktem, że przyszła ranka, zmiana przyszła na rano. Nocka poszła do domu, ranka przyszła, no to mnie załadowa- rozładowali, załadowali.
Po dwustu metrach jedź prosto.
To już pół biedy. To już jest połowa sukcesu. Dobra, lecimy. Lecimy do domu, kurde, na ósmą będę, będę pił sobie kawkę.
Jedź prosto.
Ho, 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 ho! Ale mega się cieszę. Ho, ho, ho!
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim.
Zostaw łapę, moi drogi widzu. Elegancko, moi drodzy. Dotar- dotarliśmy na miejsce postoju, postoju, więc możemy na spokojnie, że tak powiem, zakończać tacho. Godzina dziesięć jazdy. Miałem być, kurde, już właśnie w domu, a jak zwykle, kurde, jak zwykle coś, zawsze coś. Tutaj podjedź, tam podjedź, tu, kurde, kup, tam kup. Kurde, ma mole barabasz. Mogłem w sumie to później zrobić, no ale wolę już yy, to wszystko od razu kupić, kurde. Płyny do spryskiwaczy, rękawice wolałem sobie od razu kupić. No i cóż, ósma, kurde, można powiedzieć, że yy, trzydzieści, za dwie w pół dojest. A my dopiero co, lecimy do domu. <laughs> No nic, tak to, takie to jest życie. Tydzień minął bardzo szybko. Zobaczymy, jak e, miną nam nocki, bo w niedzielę będziemy o dwudziestej pierwszej już się, kurde, będziemy startować, e, żeby na poniedziałek na, na ósmą rano być w grazie na rozładunku. Zobaczymy, jak nam nocki pójdą. No tak to właśnie będzie wyglądało. No nic, moi drodzy.
Eee, co ja mogę powiedzieć, co ja chciałem powiedzieć? A, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego w, w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dużo kasy, miłości, zdrowia. Najważniejsze to jest zdrowie, a resztę to samo przyjdzie. Tak to właśnie wygląda. No i na końcu strzel łapeczkę, subskrypcję i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. W filmach w sumie. Pozdro.